Witam Państwa, Radosław Niziołek, gość sportowy. Moimi Państwa gośćmi są Piotr Orzechowski, Kronika Tygodnia. Witam Ciebie, Piotrze.
Witaj.
I Tomasz Tomczewski, Gazeta Zamojska. Witam Ciebie, Tomku.
Witam również.
Dzisiaj w programie Piłka Nożna. Tomku, jak oceniasz wybory nowego prezesa Polskiego Związku?
Czy ja tak powiem, nie ukrywam, że ja byłem jednym z tego licznego grona, które wybory oglądało na żywo i spędziłem tam pół dnia przed telewizorem, no i oglądałem z nadzieją, że Zbigniew Boniek wygra, krótko mówiąc. No i z wyboru jestem zadowolony. Mam nadzieję tylko, że teraz spełni oczekiwania tych, którzy w niego wierzą. Boniek był znakomitym piłkarzem. Nie powiodło mu się potem w roli czy klubowego trenera, bo co wziął klub, to spuścił do niższej ligi. Krótki epizod z reprezentacją Polski też miał niezbyt udany. Natomiast jako prezes piłki nożnej, mam nadzieję, Polskiego Związku Piłki Nożnej, mam nadzieję, że się sprawdzi. Ach, już jego pierwsze decyzje oznaczają, czy dają taką nadzieję, ponieważ niejako zaproponował wiceprezesowanie Koseckiemu, czyli swojemu kontrkandydatowi. Tak. W polskiej polityce to sytuacja raczej nie do pomyślenia. I
Czyli Zbyszek Boniek potrafił się dogadać ze swoim kandydatem.
myślę, że tak. No i to tylko świadczy na jego korzyść. W zarządzie PZPN-u jest też młody Koźmiński, którego ojciec był takim, no, może nie zajadłym, ale przeciwnikiem Zbigniewa Bońka, ale też mu to nie przeszkadzało w tym, aby Marka zaprosić do współpracy. Natomiast odnośnie wyborów jeszcze jedna uwaga. Lubelski Związek Piłki Nożnej mógł poprzeć trzech kandydatów. No i wykorzystał to, udzielając poparcia Bońkowi, Koseckiemu i co ciekawe, tą trzecią osobą był pan Potok. A to trochę tak, jakby udzielić poparcia jednocześnie Macierewiczowi i komuś, kto go tam bardzo nie lubi, na przykład Niesiołowskiemu. Więc to akurat musi dziwić, ale podejrzewam, że w Lublinie chcieli się zabezpieczyć na każdą ewentualność, chociaż głośno twierdzili, że zmiany są potrzebne. Reasumując, ja jestem zadowolony z tego wyboru.
Piotrze, ty jesteś zadowolony z wyboru nowego prezesa Polskiego Związku?
Jeżeli chodzi o Bońka, to Boniek zdecydowanie miał najlepszą prasę spośród wszystkich kandydatów. Energiczny, przebojowy kandydat, który w dzień wyborów jeszcze zrobił sobie jogging wokół hotelu, co skrzętnie zarejestrowały kamery.
Sprawdził się jako menedżer, będąc wiceprezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej pod koniec lat 90. załatwił reprezentacji pierwsze kontrakty reklamowe, sławetne Berlo, tak, potem z Erą przed Mistrzostwami Świata w Korei i Japonii, więc na tym polu ma zdecydowanie większe doświadczenie niż panowie, którzy zawsze byli działaczami, tak, a wiadomo, jak to jest tutaj z naszymi działaczami. Więc miał poklask społeczny, miał poparcie kibiców, poparcie mediów, olbrzymi kredyt zaufania. No i teraz kwestia, co z tym poparciem zrobi. No pierwsze decyzje, o których wspomniał Tomek, wziął sobie grono współpracowników, którzy w żadnym wypadku nie kojarzą się z tak zwanym związkowym betonem. Wziął sekretarza generalnego Macieja Sawickiego, który wprawdzie wcześniej pogrywał sobie w Ekstraklasie w Legii Warszawa, aczkolwiek później dosyć wcześnie dał sobie spokój z piłką nożną, poszedł na studia, wykształcił się dość solidnie. No i pracował w firmie Dajar, która była... <clears throat> Zaraz. Pracował w firmie Dajar, która zajmowała się między innymi pamiątkami, gadżetami związanymi z Euro 2012, więc pierwsze ruchy no, są obiecujące, aczkolwiek też nie mam żadnych wątpliwości, że Boniek pewne posunięcia będzie robił, żeby zaspokoić ten głód zmian, tak? Bo głód zmian w Polskim Związku Piłki Nożnej jest przeogromny.
Od lat już jest oczekiwany.
Oczywiście, że tak, ponieważ Grzegorz Lato wraz ze swoimi współpracownikami robił naprawdę wszystko, żeby zniechęcić do siebie ludzi.
Kibiców.
Tak, kibiców. Jakimś cudem poparcie sponsorów miała, to tylko z prostego rachunku matematycznego, ponieważ zbliżało się Euro 2012, olbrzymi, olbrzymi instrument marketingowy. No i to sprawiało, że duże firmy trwały przy reprezentacji Polski. Niemniej jednak, gdyby obliczyć tylko samą otoczkę, tak, otoczkę wokół Polskiego Związku Piłki Nożnej, to no, Grzegorz Lato zepsuł wszystko, co mógł, więc czy można być gorszym prezesem niż Lato, to pewnie nie, więc olbrzymie pole do popisu przed Zbigniewem Bońkiem. Przede wszystkim działania na tle marketingowym, na polu marketingowym, żeby ten klimat wokół polskiej piłki się ocieplił. No ale też nie trzeba pamiętać o, no jest masę tematów do ogarnięcia, jak chodzi o chociażby stworzenie specjalnego, <clears throat> przepraszam, jest masę Jest masa tematów do ogarnięcia, jak chociażby szkolenie młodzieżowe. No dlaczego nie możemy sobie pozwolić na taki system szkolenia młodzieży, jak chociażby Niemczech, którzy jeszcze 12 lat temu, Niemcy 12 lat temu ponieśli całkowitą klęskę na Euro 2000, no i no jakby zaczynali od zera, no i teraz tak, odbudowali się potężnie, więc dlaczego u nas nie można czegoś takiego zrobić?
Odbudowali się.
No, za szkolenie młodzieży ma odpowiadać Roman Kosecki, który z własnych pieniędzy, ciężko zarobionych na zachodzie, zbudował Kosę Konstancin, wypromował swojego syna, który teraz gra w Legii Warszawa.
Kosa Konstancin.
No i jakieś tam pojęcie o tym ma. Na jaką skalę rozwinie się Kosecki jako wiceprezes, no czas pokaże. Więc na razie pierwsze decyzje nowego zarządu, nowych władz Polskiego Związku Piłki Nożnej to wiadomo, że wszyscy będą patrzeć im teraz na ręce, wszyscy będą rozliczać ich, właśnie będą chcieli takich szybkich zmian. Wiadomo, że nie wszystkie sprawy da się od razu ogarnąć, jak chociażby sprawa tej siedziby, tak, na Wilanowie, gdzie już decyzje pewne już zostały uskutecznione, podpisy pod umowami wielomilionowymi również zostały złożone, więc tak, potężne, potężne, tam się mówi nawet o 60 milionach złotych.
Potężne pieniądze, tak.
Więc kilka spraw jest do odkręcenia, kilka spraw jest do naprawienia, no zobaczymy. No, na pewno gorszym prezesem niż Grzegorz Lato nie można być. No.
Tomek, dojdziesz, tak?
To jeszcze w nawiązaniu, tak wydaje mi się, że najważniejsze, że dojrzeli do zmian ludzie w Polsce i sami delegaci przed poprzednimi wyborami, Boniek też był faworytem mediów.
Ale przegrał.
Przegrał i to sromotnie. Wybrano Grzegorza Latę i to bodajże w pierwszej turze. No, na szczęście ludzie zobaczyli, że no, nie zmierzało to w dobrym kierunku. Część delegatów pozostała ta sama, ale część w związkach była już inna, nowa, taka, która stawiała między innymi na Bońka czy na Koseckiego, więc widać, że te zmiany no, były potrzebne.
Ja myślę, że tam... No myślę, że duży, duży wpływ mieli prezesi Ekstraklasy i pierwszej ligi, którzy też tam byli za Bońkiem, chcieli tych zmian, bo widzieli, jaka jest ta piłka nasza polska, że to cały czas w miejscu stoi. Brak awansów do Ligi Mistrzów, Liga Europejska jest tragiczna w wykonaniu naszych drużyn, także to też miało chyba duży wpływ, nie? Prezesowie tych lig.
Na pewno, znaczy my tam Bońkowi możemy tylko sobie tak tutaj doradzać, on na pewno wie, co trzeba zrobić. Jest kilka takich paradoksów, jak na przykład ten, że w Polsce ligi nie grają w lipcu i w sierpniu, kiedy jest najcieplej, trawa najbardziej zielona.
Najlepsze warunki klimatyczne do gry.
Tak, praktycznie najlepsze warunki do gry, no ale ponoć ma się to zmienić, także trzeba zrobić porządek i z Wydziałem Dyscypliny, aby nie było takich kwiatków, jak ten, który gdzieś tam ujrzał światło dzienne przed kilkoma dniami, że relegowany z ligi ŁKS był niesłusznie.
Mhm.
I teraz PZPN jest narażony na wielomilionowe odszkodowania, ale miejmy nadzieję, że poprzez właśnie dobór odpowiednich ludzi. Młody Sawicki, o czym mówił Piotrek, na stanowisku sekretarza PZPN-u, no to zajął miejsce, wydawało się nieśmiertelnego, Kręciny.
Liczymy na zmiany. <clears throat> Podjąłeś taki temat o rozgrywkach. Jak oceniasz, Tomku, rozgrywki naszej tutaj ligi okręgowej? Czy stoimy w miejscu, czy się rozwijamy do przodu, czy się cofamy?
Znaczy, powiem tak, zacznę troszkę innej kwestii. Jeżeli porówna się ten poziom do tego, co drużyny grały przed kilkoma czy 10 laty, to jest coraz słabiej, ale trzeba pamiętać o jednym i mam nadzieję, że Boniek też zrobi z tym porządek, o kolejności nazewnictwie lig. Bo liga okręgowa, de facto piąta, jest szóstą w kolejności. Liga, w której gra ASPN Hetman, nazywana czwartą, jest piątą w kolejności. Więc oglądając mecze, no, bierzemy pod uwagę czwartą ligę, a widzimy drużyny, które grają na piątym poziomie. Więc poziom niżej niż było to kiedyś pod tą samą nazwą. Ja sobie myślę tak, to w ogóle patrząc na piłkę od klasy A, B, okręgówki, czy nawet czwartej lidze w piłce, jak i wszędzie, widać kryzys. Nie ma pieniędzy. Drużyny mają czasem problem ze skompletowaniem składu. Dochodziło przecież w czwartej lidze w naszej grupie do takiej historii, że Roztocze Szczebrzeszyn jechało na mecz w 11 chłopa. Mało tego, to jeszcze wygrywali ten mecz na wyjeździe, co no nie świadczy dobrze o poziomie tej ligi,
W tej lidze całej. Tak,
Poziom.
prawda?
oczywiście. Oczywiście. Większość drużyn jest zdanych na łaskę bądź niełaskę samorządów lokalnych, no bo wiadomo, jak to tutaj na Zamojszczyźnie, jak jest z przemysłem, tak? Z firmami, które dodatkowo chciałyby łożyć pieniądze na futbol. Wiadomo, że aż tak dużo tych podmiotów nie ma. No i główny ciężar finansowania drużyn piłkarskich, niezależnie od poziomu rozgrywek, w głównej mierze spoczywa na władzach lokalnych. No a tak, miasta, samorządy, tak.
Miasto przyjmuje opiekę nad
I wiadomo, jaki jest teraz trend, ogólne zaciskanie pasa i to jest na wszystkich szczeblach praktycznie rozgrywek, chociażby przykład Huczwy Tyszowce, gdzie to finansowanie miasta było naprawdę w znacznym stopniu ograniczone. No i trener i zarazem prezes tego klubu Jacek Paszkiewicz no, poważnie zastanowił się nad wycofaniem drużyny z rozgrywek. Kolejny przykład w Hrubieszowie również, też tak, w Biłgoraju również, w Szczebrzeszynie.
sól.
Wszędzie te samorządy obcinają dofinansowanie dla drużyn piłkarskich, no i to mamy przełożenie na wyniki.
Na szkolenie też tych zawodników.
No tak, oczywiście, że tak. Wiadomo, że z tymi grupami młodzieżowymi jest tak, że to zazwyczaj one obrywają w największym stopniu, jeżeli chodzi o cięcie kosztów, więc na taki względny spokój, względny komfort może pozwolić sobie właściciel chociażby Omegi Stary Zamość, tak? On w głównym stopniu łoży z własnej kieszeni, więc może sobie robić co mu się podoba, tak?
Będziemy mieli trzecią ligę w Zamościu, Tomek?
Będziemy mieli. Myślę, że no,
A utrzyma się zespół?
teoretycznie to już mamy, bo nie ma drużyny, która byłaby w stanie SPN Hetmanowi zagrozić. To jest najlepiej poukładana drużyna w lidze, no, nie tylko sportowa, ale i organizacyjnie, z największym budżetem i to miejsce w tabeli, tam 7 punktów przewagi nad rezerwami Bogdanki, które i tak nie będą chciały wchodzić, to nie powinno dziwić. Także spokojnie chłopaki przegrają wiosnę i awansują do trzeciej ligi. Trudno powiedzieć, co będzie dalej. Ja mam nadzieję, że coś Boniek ruszy i będzie też jakaś tam reforma lig, bo w tym momencie to de facto byłaby czwarta liga.
Mhm.
Dalej, tak patrząc na rozgrywki trzeciej ligi, czwartej i piątej w naszym regionie, to po rundzie jesiennej można powiedzieć, że jest wszystko pozamiatane, bo to
Rozmawiamy o piłkarzach, porozmawiamy teraz o sędziach. Piotrze, czy warto robić kurs sędziowski? Bo ostatnio pisałeś taki temat, artykuł był o sędziowaniu na pewnym meczu, gdzie sędzia został zaatakowany przez piłkarzy. Czy warto robić kurs sędziowski i sędziować, i być sędzią? Jak oceniasz to?
No to wiesz, kwestia jest taka, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Na pewno osoby odpowiedzialne chociażby za organizowanie takich kursów powiedzieliby jednoznacznie, że warto robić, ponieważ można sobie wyrobić pewne takie właściwości, cechy, tak? No bo trzeba mieć bardzo grubą skórę, jeżeli chce się być sędzią piłkarskim.
Kwalifikacje.
No to już jest kwestia indywidualna, no bo w dzisiejszych czasach nikt już nie woła sędzia Kalosz na meczach, tak? To już jest...
Ja słyszałem już nieraz.
No tak, ale chyba teraz już nikt nie woła sędzia Kalosz, raczej bardziej dosadnych określeń się używa. No i coraz częściej, znaczy nie wiem, czy tych przykładów rękoczynów nie ma aż tak wiele, ponieważ tak jak rozmawiałem tutaj z kolegami z władz Zamojskiego Związku, przykład, kiedy sędzia Tomasz Pakuła został zaatakowany podczas meczu w Ulchówku.
<laughs> Ulchówek.
To był pierwszy od niepamiętnych czasów przykład, kiedy ten sędzia był.
Ale to był błąd sędziego, no nie wiem, no, z czego wynikła ta sytuacja.
No, tam była sytuacja, że bodajże jeden z zawodników otrzymał czerwoną kartkę, na co nie chciał się zgodzić i potem nie chciał zejść z boiska w ogóle. No i wiadomo, jak to jest, od nitki do kłębka zaczęły się protesty kolejnych zawodników, no i jakieś tam większe emocje zaczęły odgrywać rolę.
Ja myślę, że to jest takie odzwierciedlenie ogólnego trendu, jeżeli chodzi o podejście do sędziów, zarówno ze strony zawodników, trenerów, jak również kibiców. Właśnie, tak jak powiedziałem, sędzia Kalosz, tego określenia już nikt nie używa. Teraz obraża się tych ludzi, czasem również straszy się. No i w ekstremalnych przypadkach dochodzi do rękoczynów. Ja z własnego doświadczenia też kiedyś próbowałem no jakby rozpędzić swoją karierę sędziowską, no i byłem dwa razy sędzią, pierwszy i ostatni raz, ponieważ po jednym z meczów, już nie będę mówił, w jakiej to było miejscowości, żeby nie robić niepotrzebnej kryptoreklamy tym ludziom, no ale po jednym meczu stwierdziłem, że ja za, no bądź co bądź, to nie są wygórowane pieniądze, ale nie będę wysłuchiwał na swoich bliskich i tak dalej. To jest odzwierciedlenie całej tej sytuacji, tak? Żeby być sędzią piłkarskim, naprawdę trzeba mieć mocne nerwy.
I co będzie, Piotrze, z tą drużyną teraz?
Z którą drużyną?
No, Olchówka.
Nie mam pojęcia. Chyba jest jakieś tam kwestie zawieszeń zawodników i tak dalej. Tam nawet sędzia tego meczu, Tomek Pakuła, nawet wystosował bodajże pismo do wójta gminy Olchówek, żeby się zastanowił, czy aby warto łożyć na ten klub, no bo jakby nie patrzeć,
Warto finansować.
No jest to zachowanie naprawdę niestosowne.
no takie rzeczy nie powinny mieć miejsca, ponieważ to jest, wiadomo, no niższe klasy rozgrywkowe to jest zabawa w futbol, a nie poważne granie, więc po co właśnie dopuszczać do jakiejś takiej czystej hamowy na trybunach, na boisku. Przyszliśmy, no to są ludzie, którzy na co dzień pracują, trenują, są normalnymi ojcami, są ojcami, mężami i przychodzą na mecz i wstępuje w nich nie wiadomo co, więc ja nie potrafię tego zrozumieć. Ja nie potrafię tego zrozumieć, dlaczego zawodnicy, którzy właśnie po ubraniu się w koszulkę, no, zachowują się w ten sposób, tak?
Zachowują się poniżej zachowania piłkarza.
I to no tak, poniżej krytyki, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, więc spotykamy się w takiej B-klasie, A-klasie, klasie okręgowej i przychodzimy grać w piłkę, a nie bawimy się w taką hamówę.
Tak. Dobrze, panowie, muszę już kończyć. Tak jeszcze na ostatnie słowa, może Tomek coś jeszcze masz do powiedzenia.
Ach, ja jeszcze tak nawiążę tych sędziów,
Bo tak możemy rozmawiać i rozmawiać o tej piłce nożnej i tyle tematów jest.
bo ja sobie myślę tak, że ludzie sędziujący w A-klasach, w B-klasie czy w okręgówce dostają po łbie za kolegów z ekstraklasy czy z pierwszej ligi, którzy handlowali meczami. Teraz mają sprawy, zarzuty prokuratorskie i jeżdżą do Wrocławia. I po prostu nie ma prestiż arbitra piłkarskiego
Ciężka praca.
Nie ma czegoś takiego jak prestiż.
upadł nisko, prawda?
Nie ma czegoś takiego jak prestiż arbitra.
Nie ma szacunku przez to, że im się krzyczy, że oni sprzedają mecze, handlują, są tacy i owacy, a w 99% ludzie, którzy sędziują to jakoś A-klasę czy B klasy to są miłośnicy.
Tak, to jest wina tych właśnie sędziów, którzy zareklamowali siebie.
Z tego co wiem, to jest coraz mniej chętnych do tego, aby zostawać sędzią.
Dobrze, panowie, kończymy.
No moglibyśmy jeszcze długo trochę rozmawiać.
Bardzo długo, Piotrze, bardzo długo. Dziękuję Wam za rozmowę i myślę, że jeszcze porozmawiamy o tej piłce nożnej naszej zamojskiej. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.
My również dziękujemy.
Dziękujemy.
Prezentera ubiera salon odzieży męskiej Rekman Galeria Rewia Park Zamość, ulica Lubelska 40.